Skakać będą czwarty, trzeci, drugi i pierwszy zawodnik wczorajszego konkursu indywidualnego. Rozpoczyna więc Norweg Johann Andre Forfang. Norwegowie też będą chcieli tutaj odrabiać straty do Polaków. Forfang, no widać tam już zieloną linię i on skacze poza tą zieloną linię, poza 230 metry, a zatem Norwegowie za chwilę nas wyprzedzą. Zabraknie więc tych metrów w skoku Piotra Żyły. 232 najdalej dzisiaj w tym konkursie. Ryoyu Kobayashi przed chwilą 233,5, a Johann Andre Forfang wyrównuje odległościowo osiągnięcie Domena Prevca w poprzedniej grupie zawodników. Wysokie noty, 19,5 dwukrotnie się pojawiły, 8 punktów bonifikaty. Miał korzystniejsze zatem warunki od Piotra Żyły. Tutaj ponad 5 punktów zyskamy nad Norwegią, no ale widzimy, gdzie była ta zielona linia. Potrzebował 221 metrów, aby wyprzedzili Norwegowie Polaków, a on skacze 232. No i Aleksander Stöckl w końcu zadowolony. Ponieśli Norwegowie.